Zastygł czas od fotografii szkłem. Patrzę na nie nieraz i jedno wiem. Cudownych rodziców mam, cudownych rodziców mam. Odkryli mi każdą z dróg, po której szłam. Mam cudownych rodziców, bo przyjaciółmi moimi są. Bo rzekli mi dalej to idź drogą swą.
Jedno pytanie i na to pytanie będzie odpowiadał do mikrofonu. Zaczniemy od Oliwii. Chodź. A pytanie od pana z telewizji brzmi: Święto mamy, co to jest? Chodź chwilkę.
Święto mamy to jest taki dzień, gdzie jest organizowane takie święto dla mamy.
Ustawiamy się szybciutko, żołnierze. Raz, raz. Ola, idziemy bardziej w tą stronę. Agacia, Martysia, żeby miała miejsce. Antoni. Wszyscy już to... A tutaj co się dzieje za poruszenie? Już Miłosz na złotej linii. Kuba? Znowu parada. Machamy.
Compañía, compañía, brazo extendido, brazo extendido, puño cerrado, puño cerrado, dedos arriba. ¡Atención! ¡Sí, señor! Compañía, compañía, brazo extendido, brazo extendido, puño cerrado, puño cerrado, dedos arriba, dedos arriba, hombro fruncido. Compañía, compañía, brazo extendido, brazo extendido, puño cerrado, puño cerrado, dedos arriba, dedos arriba, hombro fruncido, hombro fruncido, cabeza hacia atrás. Compañía, compañía, brazo extendido, brazo extendido, puño cerrado, puño cerrado, dedos arriba, dedos arriba, hombro fruncido, hombro fruncido, cabeza hacia atrás, cabeza hacia atrás, cola hacia atrás. Compañía, compañía, brazo extendido, brazo extendido, puño cerrado, puño cerrado, dedos arriba, dedos arriba, hombro fruncido, hombro fruncido, cabeza hacia atrás, cabeza hacia atrás, cola hacia atrás, cola hacia atrás, ¡viene el pingüino! Compañía, compañía, brazo extendido, brazo extendido, puño cerrado, puño cerrado, dedos arriba, dedos arriba, hombro fruncido, hombro fruncido, cabeza hacia atrás, cabeza hacia atrás, cola hacia atrás, cola hacia atrás, viene el pingüino, viene el pingüino, lengua afuera.
Laurusiu, dla ciebie trudniejsze pytanie z kategorii polityka. Jak myślisz, co to są wybory?
Wybory to jest takie coś, że się wybiera prezydenta.
Kto to jest prezydent?
Prezydent to jest taki pan, który rządzi całą Polską.
Ślicznie, brawo. Tylko co trzeba zrobić, żeby zostać prezydentem?
Trze- trzeba być mądrym i, do, i, i, do, i dobrze wybrać, że, żeby później się nie okazało, że, że on nie wybierł.
Zrobić, żeby zostać dobrym prezydentem?
Trzeba być mądrym.
Ustawmy się na złotej linii. Szybciutko. Miłoszek. Obracamy się.
Kalina.
Kaliśka, szybko koło Łukaszka stań. Gotowa?
Dzisiaj ważne święto, wszyscy pamiętamy. Chcemy wyznać mamom, bardzo was kochamy. Podaruję dzisiaj swoje serce małe, miłością do mamy wypełnione całe. Moja mama jest jak wiosna, taka piękna i radosna. Kocham je, ja o tym wiem i ja, mamo, kocham cię. Moje małe ręce, serduszka gorące. Nikt nie jak, jak mama mnie kocha posłać. Mamusiu kochana, weź mnie na kolana. Ja cię ucałuję i cicho dziękuję.
Iza.
Moja mama dobra jest odmiana, lepiej wiem, kiedy smutno jest i źle, zawsze przy mnie blisko.
Kuba, no.
Moja mama
W dniu twojego święta
ósmego świata, mój synek teta jest my panna
twój jest grzeczny. O, mamusiu kochana.
ukochana.
Dobrze, Łukaszek powie.
Dziękuję ci, tato, za serce po... Dziękuję ci, tato, za serce pogodę. Kiedy, kiedy dorosnę, to cię już nie zawiodę.
Kalinka, powiesz wierszyk dla mamusi? Chodź szybciutko. Mów głośno i wyraźnie. Kocham mamę.
Kocham mamę, kocham tatę, buzi dzisiaj dam, po sercu mam wam.
Was mam.
Was mam.
Bardzo dobrze. Lenka mówi? Tak? No to my się ustawiamy też do tanga. Chodź, Kubuś, do Lenki. Oj! Dobra. Ustawcie się szybciutko.
Kubuś do ręki to serduszko. Pożyczyliśmy dzieci. Trzeci ciebie. Dobra, chodź Łukasz. Tu. Dobra.
Bardzo wcześnie wstaje mama, jeszcze słońce mocno śpi. Cicho krząta się po domu, gdy my mamy słodkie sny. Tylko zapach świeżej kawy nie chce dłużej dać mi spać. Budzik dzwoni z całej siły, a więc pora wstać. Kochana mamo, nie możemy żyć bez ciebie. Jesteś jak słońce na niebie, bez którego ginie świat. Kochana mamo, my tak bardzo cię kochamy. Nie możemy żyć bez mamy, więc na zawsze z nami bądź. Bo tylko mama zna najczulsze w świecie słowa. I tylko mama nam wybaczyć jest gotowa. Kochana mamo, przyjmij od nas dziś życzenia, stu lat w zdrowiu i spełnienia. Wszystkich marzeń życzę ci. Tak niedawno do przedszkola prowadziłaś, mamo, mnie. Potem przyszedł czas na szkołę, każdy dobrze o tym wie. Zegar bije co godzinę, szybko mija dzień za dniem. I choć jestem coraz starszy, bardzo kocham cię. Kochana mamo, nie możemy żyć bez ciebie. Jesteś jak słońce na niebie, bez którego ginie świat. Kochana mamo, my tak bardzo cię kochamy. Nie możemy żyć bez mamy, więc na zawsze z nami bądź. Bo tylko mama Zna najczulsze w świecie słowa i tylko mama nam wybaczyć jest gotowa. Kochana mamo, przyjmij od nas dziś życzenia, stu lat w zdrowiu i spełnienia. Wszystkich marzeń życzę ci.
Wyjeżdżamy do dużej sali.